Wstęp do piosenki Smells Like Teen Spirit. Ja już wcześniej nagrywałem taką rolkę, ale widzę, że tam nie wszyscy do końca skumali, o co chodzi. Tak więc jeszcze raz tylko mówię, że to, że grasz to w ten sposób, to jest źle. Pomimo tego, że wydaje ci się, że to brzmi jakby dobrze, bo to że źle, wiesz, o co chodzi. Nie ma czegoś takiego jak źle w sztuce. Tak na dobrą sprawę mógłbym zagrać to wszystko tak i jeżeli służy to piosence, to okej, ale chodzi nam o to, żeby to było tak jak w oryginale. Więc jeszcze raz, prawa ręka gra. Kiedy uderzasz w hi-hat, go otwierasz, zamykasz go z werblem. Pomiędzy każde uderzenie grasz prawą nogą. I jeszcze na uderzenie w werbel robisz flam, przednutę, czyli jedna z rąk spada wcześniej, po prostu nie równocześnie, tylko wcześniej któraś, na przykład prawa. Więc teraz ta figura. I po czwartym uderzeniu w werbel stopa jest jakby na ósemkę, a nie na szesnastkę. I to, że tego nie rozumiesz, kiedy ja mówię ósemka, szesnastka, to wynika jakby z braku twojej świadomości na temat rytmiki. Natomiast cały ten wstęp w wolnym tempie brzmi w ten sposób. A teraz w docelowym tempie już z wejściem na oryginalny beat. Obserwuj po więcej.